Pokój i dobro.
Szczęść Boże.
Cieszymy się na kolejne nasze spotkanie cotygodniowe. Co my robimy w ogóle?
Co my robimy?
Właśnie. Nic innego nie robimy, jak tylko próbujemy chodzić za Jego słowami, nie? Za Jego śladami. Szukać tego, co chce nam powiedzieć, słuchać tego, co chce nam powiedzieć. I dzisiaj się wsłuchujemy w
23 rozdział Ewangelii Mateusza.
23 Mateusza.
Tak.
Próbujemy uczynić ten czas takim czasem modlitwy, jak ktoś dołączył do nas pierwszy raz. Czyli czytamy Słowo Boże z takim nastawieniem, że chcemy, żeby wszystko w nas modliło się tym Słowem. Nasze myśli, słowa, usta, emocje, jakieś myśli, wspomnienia. I w tym wszystkim zwracamy się myślą jakby ku Niemu. Chcemy Go poznawać, chcemy się Nim zachwycać. A potem konstruujemy jakąś modlitwę. Właśnie w odpowiedzi na to słowo. Także zapraszamy Ciebie. Módl się.
Módl się z nami.
Można tak jak my w ogrodzie gdzieś tam z żoną, z mężem. Jest super wtedy. Panie, przychodź do nas. Światło Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Przychodź, dobry Boże, do nas, grzeszników, i módl się w nas, bo tylko Ty możesz to uczynić. Przyjdź, Duchu Święty.
Przyjdź, Duchu Święty. Przyjdź do naszych słabości, do tego, co nas oddziela, co nam przeszkadza. Przyjdź, Duchu Święty.
Przyjdź, Duchu Święty. Przyjdź do tych wszystkich, którzy też próbują się modlić z nami przez internet, przez YouTube, z łaską przebywania przy Tobie, z łaską wmyślania się w Twoje imię, w Twoje życie, w Twój plan zbawienia. Przyjdź, Duchu Święty.
Przyjdź, Duchu Święty.
Wówczas przemówił Jezus do tłumów i do swych uczniów tymi słowami.
Na katedrze Mojżesza zasiedli uczeni w piśmie i faryzeusze.
Czyńcie więc i zachowujcie wszystko, co wam polecają, lecz uczynków ich nie naśladujcie. Mówią bowiem, ale sami nie czynią.
Wiążą ciężary wielkie i nie do uniesienia i kładą je ludziom na ramiona, lecz sami palcem ruszyć się ich nie chcą.
Wszystkie swe uczynki spełniają w tym celu, żeby się ludziom pokazywać. Rozszerzają swoje filakterie i wydłużają frędzle u płaszczów.
Lubią zaszczytne miejsca na ucztach i pierwsze krzesła w synagogach.
Chcą, by ich podziwiano na rynkach i żeby ludzie nazywali ich rabbi.
A wy nie pozwalajcie nazywać się rabbi, albowiem jeden jest wasz nauczyciel, a wy wszyscy jesteśmy braćmi.
Nikogo też na ziemi nie nazywajcie waszym ojcem. Jeden bowiem jest Ojciec wasz, ten w niebie.
Nie chciejcie również, żeby was nazywano mistrzami, bo jeden jest tylko wasz mistrz, Chrystus.
Największy z was niech będzie waszym sługą. Kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się poniża, będzie wywyższony.
Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, bo zamykacie Królestwo Niebieskie przed ludźmi. Wy sami nie wchodzicie i nie pozwalacie wejść tym, którzy do niego idą.
Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, bo przemierzacie morze i ziemię, żeby pozyskać jednego współwyznawcę, a gdy nim się stanie, czynicie go dwakroć bardziej winnym piekła niż wy sami.
Biada wam, przewodnicy ślepi, którzy mówicie, kto by przysiągł na przybytek, nic to nie znaczy, lecz kto by przysiągł na złoto przybytku, ten jest związany przysięgą.
Głupi i ślepi. Cóż bowiem jest ważniejsze, złoto czy przybytek, który uświęca złoto?
Dalej, kto by przysiągł na ołtarz, nic to nie znaczy, lecz kto by przysiągł na ofiarę, która jest na nim, ten jest związany przysięgą.
Ślepcy.
Cóż bowiem jest ważniejsze, ofiara czy ołtarz, który uświęca ofiarę?
Kto więc przysięga na ołtarz, przysięga na niego i na wszystko, co na nim leży.
A kto przysięga na przybytek, przysięga na niego i na tego, który w nim mieszka.
A kto przysięga na niebo, przysięga na tron Boży i na tego, który na nim zasiada.
Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, bo dajecie dziesięcinę z mięty, kopru i kminku, lecz zaniedbaliście to, co ważniejsze jest w prawie, sprawiedliwość, miłosierdzie i wiarę. To zaś należało czynić, a tamtego nie zaniedbywać.
Ślepi przewodnicy, którzy przecedzacie komara, a połykacie wielbłąda.
Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, bo dbacie o czystość zewnętrznej strony kubka i misy, a wewnątrz pełne są zdzierstwa i niepościągliwości.
Faryzeuszu ślepy, oczyść wpierw wnętrze kubka, żeby i zewnętrzna jego strona stała się czysta.
Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, bo podobni jesteście do grobów pobielanych, które z zewnątrz wyglądają pięknie, lecz wewnątrz pełne są kości trupich i wszelkiego plugastwa.
Tak i wy z zewnątrz wydajecie się ludziom sprawiedliwi, lecz wewnątrz pełni jesteście obłudy i nieprawości.
Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze obłudnicy, bo budujecie groby prorokom i zdobicie grobowce sprawiedliwych oraz mówicie: gdybyśmy żyli za czasów naszych przodków, nie bylibyśmy ich wspólnikami w zabójstwie proroków.
Przez to sami przyznajecie, że jesteście potomkami tych, którzy mordowali proroków.
Dopełnijcie i wy miary waszych przodków.
Węże, węże, plemię żmijowe, jak wy możecie ujść potępienia w piekle?
Dlatego oto ja posyłam do was proroków, mędrców i uczonych. Jednych z nich zabijecie i ukrzyżujecie, innych będziecie biczować w waszych synagogach i przepędzać z miasta do miasta.
Tak spadnie na was cała krew niewinna, przelana na ziemi, począwszy od krwi Abla sprawiedliwego, aż do krwi Zachariasza, syna Barachiasza, którego zamordowaliście między przybytkiem a ołtarzem.
Zaprawdę powiadam wam, Przyjdzie to wszystko na to pokolenie.
Jeruzalem, Jeruzalem, Ty zabijasz proroków i kamienujesz tych, którzy do Ciebie są posłani. Ile razy chciałem zgromadzić Twoje dzieci, jak ptak swoje pisklęta gromadzi pod skrzydła, a nie chcieliście.
Oto wasz dom zostanie wam pusty.
Albowiem powiadam wam, nie ujrzycie mnie odtąd, aż powiedzie błogosławiony ten, który przychodzi w imię Pańskie.
Przychodź, Panie, w tym słowie daj się rozpamiętywać, daj się wymyśleć.
Cały ten dzisiejszy fragment jakoś tak mnie dotyka, bo z jednej strony te słowa są dla mnie takim ostrzeżeniem, żeby nie stać się kimś takim, do których Jezus mówi: biada wam. A z drugiej strony jest takie jedno słowo, jedno zdanie, które pokazuje tak naprawdę, o co chodzi w całym tym prawie. To, co ważniejsze jest w prawie, to sprawiedliwość, miłosierdzie i wiara. Te słowa jakoś tak wybijają mi się spośród tych wszystkich, które pojawiły się wcześniej i później, bo można byłoby rzec, że całe prawo do tego jakby zmierzało, że zostało może źle też odczytane, ale jeżeli ono nie będzie otoczone, nie będzie nasiąknięte, przeniknięte sprawiedliwością, miłosierdziem i wiarą, to ono w żaden sposób nie będzie takim żywym prawem. Nie będzie prawem, które po prostu bez tych cech będzie po prostu prowadziło do grobu. Tak to odbieram.
Przychodzi mi taka myśl, że można się tak sfiksować na wypełnianiu różnych rzeczy, że zapomnieć, do czego to wszystko było stworzone, po co to wszystko było. Odbieram takie wrażenie, że od tamtych czasów, kiedy Jezus te słowa mówił, no niewiele się jakby zmieniło. Że dalej jakoś tak zachowuje się jak ten uczony w piśmie. Proszę Cię, Panie, o to, bym w swoim życiu przede wszystkim kierowała się miłosierdziem, wiarą, aby wypełnianie prawa nie przyświecało mi w moim życiu, żeby ono nie stało się czymś, do czego chcę za wszelką cenę dążyć, z czego chcę się jakby wytłumaczyć, odfajkować, że wypełnione, zrobione, że to wszystko też trzeba było czynić, nie zaniedbywać, ale jeżeli to nie będzie wypełnione miłosierdziem, wiarą, sprawiedliwością, to po prostu stanie się martwe. Panie Jezu, proszę Cię o to, abym w swoim życiu właśnie tym się kierowała, miłością, miłosierdziem, wiarą. Proszę Cię, Jezu.
Proszę Cię, Jezu. Wówczas przemówił Jezus do tłumów i do swoich uczniów tymi słowami. Na katedrze Mojżesza zasiedli uczeni w piśmie i faryzeusze. Czyńcie więc i zachowujcie wszystko, co wam polecą, lecz uczynków ich nie naśladujcie. To jest taki pierwszy moment, który jakoś mnie tak zatrzymuje, że to jest słowo dla ludzi, którzy chodzą za Jezusem. I to jest słowo jakby też do uczniów.
Odczytuję w tym jakąś taką troskę Jezusa, że Jezus przewidział to. Nie chciał nas zostawić jakby samych na pastwę obłudników. Dzisiaj jak to czytałem, to mi się po prostu akurat tak się trafiało, że cały czas trafiałem taki biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze obłudnicy. I potem znowu biada wam, przewodnicy ślepi, biada wam. I to jest takie słowo, które mnie bardzo zasmuca, dlatego że to biada to jest dla tych, którzy są uczeni w piśmie. Dla tych, którzy się nie znają, no nie ma takich słów, nie? Że gorzej jest tym, którzy teoretycznie znają pismo. I to jest słowo do mnie. Ja sobie tak zawsze myślałem, że to jest słowo do kapłanów, do ludzi Kościoła, do biskupów. To jest słowo do mnie za każdym razem, kiedy mam doświadczenie, że mówię co innego, a robię co innego. Że moje słowa nie pokrywają się z czynami. I za każdym razem słowo biada jest wtedy dla mnie, do mnie. Jakby moje nieszczęście polega na tym, że ja o tym zapominam. Bo ja teoretycznie to jestem super, teoretycznie jestem fajnym mężem, teoretycznie ojcem, ale wystarczy, że mnie żona zdenerwuje, że mi dzieci podniosą ciśnienie. I zapominam słów Jezusa: biada wam, bo nakładacie ciężary, nie? To słowo dzisiaj jest dla mnie takim napomnieniem i to takim mocnym. Ono mnie zaprasza do tego, żeby to pamiętać, żeby wyryć sobie w sercu słowa Jezusa, ale w takim kontekście, że one mnie ochronią, że Jezus to robi po to, żeby mnie uratować. Daje mi te słowa, bo Mu zależy na mnie.
Daje mi te słowa, bo chce ze mną przebywać. I On to mówi. Ile razy chciałem zgromadzić Twoje dzieci, jak ptak swoje pisklęta gromadzi pod skrzydłami, a nie chcieliście. Proszę Cię, Panie, żebym chciał. Proszę Cię, żebym chciał dać się zgromadzić, żebym po prostu dał się przytulić Tobie. Proszę Cię, Panie.
Proszę Cię, Panie.
Proszę Cię, Panie, za tymi wszystkimi, którzy gdzieś błądzą w Kościele, którzy się zapatrują po prostu na prawo jako coś najważniejszego. Proszę Cię, Panie.
Proszę Cię, Panie. Proszę Cię, Panie, abym umiała być człowiekiem, który jest chętny do miłosiernego patrzenia na innych, który z wiarą przyjmuje to, co dzieje się w moim życiu. Proszę Cię, Panie.
Proszę Cię, Panie. Proszę Cię też za ślepych, bo oni nie wiedzą, gdzie idą. O przejrzenie dla nich w ślepocie duchowej. Proszę Cię, Panie.
Proszę Cię, Panie.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego.
Złego.
Dzięki za modlitwę wspólną. My tak się odganialiśmy od jakichś much, robaków.
Mrówek.
Psy biegały tak gdzieś tam, samoloty latały. Dobrze, że jesteś, bracie i siostro.
Nie ustawajcie w tej wierności Słowu, pomimo tego, że może warunki nie są <laughs> najkorzystniejsze.
Tak. Błogosławiony ten, który przychodzi w imię Pańskie.
Amen.
Amen. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.